Jestem wymierzony tu.
Jedzie.
Wiesz co? Wolałem w lighta.
O, druga.
Drugiego dam. Nie dam. Dam? Dam! Dam, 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 dam. Ujok. Ale kurde, gówno leciało jak syf. Dobra, sorry za jedną. Te daję na pewno. No strasznie, poleciało na wieżę, no. Ale to, kurde, no to nie jest tak celne jak... Nie jest tak celne jak, kurde, ten. Jak Skorpion, no, no not even close. <clears throat> Podoba mi się. Ej, widzowie, jest pełnia. Myślisz, że będą pikować z góry? Ja się mogę przystawić. Nie wiem, ogólnie dla mnie granie T D K-ami innymi niż Skorpion to trochę taki rezydent, nie?
Prok.
Widzę, widzę, widzę. Ale mu jebnę. Ale mu jebnę. Ale mu jebnąłem. Ale mu dałem!
Czemu jest po moim spocie?
<clears throat> A wiecie co? Su byłaby bardzo spoko, gdybyście mieli w pełni obrata, o, o, obrotową wieżę.
A T piętnaście?
Ty.
Drugie?
Jadę. Prok na siatce gra. Prok gra na siatce, widzowie, jakby co. Zniknął mi tutaj. Tam nie ma drzewek żadnych. Chyba że na cichym układzie gra. Też może grać na cichym. Wędrówki mamutów? <clears throat> Człowieku, patrz to! No gdzie jest Lonteusz z tymi felgami? No chłop spierdolił z felgami, spierdzielił, no. Przypomnijcie mi, widzowie, żebym nakrzyczał na Lonteusza, jak wróci. On się wychyla tym A T piętnaście? Coś, czy nie?
No przygon się wychylił.
To musisz mówić.
Ten z dołu będzie ciężko wyjąć.
Ty, Mati! Mati! Jak ty wygrasz, to ci płacę dwa tysiące golda, jak ktoś inny wygra, to płacę pięćset, okej? <clears throat> Hmm. Perełeczek wylosowany z poczwórnego, z poczwórnego bonusu.
A T?
O, no on tak pikuje, że to weź to traf. Aha, never mind.
<laughs>
Żartowałem, widzowie, jak Mati wygrywa, to nic mu nie dajemy, pamiętajcie o tym. Bo chuj ma na odsłuchu tylko.
Krok.
Znaczy się na odsłuchu, nie ma na odsłuchu. Aha, dobra, okej. Nakryłem go, widzowie, widzicie, bo nie napisał nic. Czyli ma mnie na mucie i coś tam sobie robi, gra w giereczkę i nie bierze tutaj udziału w życiu streamera.
Drugie A T piętnaście.
Ja... Ktoś mi pomoże?
Te piętnaście.
Nie, te piętnaście stąd palę wroty, ty. Ale czasami tym, jak nie ma takiej szybkiej dojazdowej giereczki, to tym można fajny damage zrobić. Ja nie żartuję. Ten czołg robi fajny damage, jak jest wolna gierka. Jezusku kochany, no. <clears throat> Co Urbano, co? O co ci chodzi? Ty Geralt, kiedy do roboty? Wy macie za dobrze, widzowie, z tymi wolnymi weekendami. Ja na przykład nie mam w ogóle wolnych weekendów. I ogólnie to chciałem powiedzieć, że kij wam w oko, nie? Ogólnie to kij wam w oko, widzowie, bo zmuszacie mnie do streamowania w weekendy. A wiecie, że streamerka to jest najcięższy rodzaj pracy. Tylko jeśli nie chcesz się cofnąć po te lighty, to poczyścić, co? Masz magazynek.
Jadę.
<clears throat> Bo tutaj to trzeba czyścić, bo oni nas domykają strasznie. Chcemy to zrobić? No już się rozjechały bociki, no. Czekaj, co? A czemu to się nie świeci po każdym strzale jak Skorpion? Ja nie mam cichego układu tutaj nawet, i bo ten czołg ma bazowo czterdzieści, czterdzieści kamo. Ten czołg bez cichego układu ma czterdzieści kamo. Z cichym układem masz pod pięćdziesiąt kamuflażu, więc tutaj jesteś w stanie oddawać tak mag-, jak sobie weźmiesz cichy układ, to ty jesteś w stanie robić tak magiczne pestki, nie świecąc się w ogóle. Mega zajebiste to jest pod tym względem.
Jest trwała masz.
Ja jadę, jadę, jadę po niego. Pomodlisz się do R N Jezusa? Dobrze się modlisz. O, o.
Próbuję go sp- o, su.
Szaka mi dał, no. Casey, cofnij się, wjedź w tego Ivena.
Dobra, zniknąłem, mogę już jechać.
Panie Casey, trzeba szybciej, szybciej reagować, szybsza reakcja, sudobi.
A ja na spocie byłem, na spocie byłem.
<clears throat> Bo my to możemy wygrać jeszcze, kurwa.
Tym też niestety trzeba się troszkę poskupiać. Dobra, to nie jedź jak dzban, tylko tak na spokojnie, nie? Total chill, chillera utopia. Wiesz, jak to mówią? Chillera utopia? Rozumiesz? Kurde no. Ty dasz spota na to, czy nie możesz z góry? Na Skodę? Polecasz linię do jeden dwa jeden?
Czekaj, czekaj, L T, L T.
Po, je... Nice. Ogólnie jeden dwa jeden, ja bardzo, ja uważam, że jeden dwa jeden jest mega niedocenionym czołgiem.
Defender na mnie patrzy.
Czekaj, czekaj.
Odpałę mi dał.
Najgorzej. A przeżyjesz? Dobra, git, żyjesz, żyjesz, żyjesz.
Chyba.
Jest okej, Lorka do niego jedzie, spoko, luz. Ale gdzie jest ta Skoda? Kurde, Lorka też ma pożar, te wszyscy mają pożar. Ej, zmienili coś z tymi modułami? jeden dwa jeden jest mega fajnym i ciekawym czołgiem, ale to nie jest łatwy czołg do grania, nie? To jest troszkę takie czterysta trzydzieści U z dużo gorszym pancerzem, ale lepszy, lepszym działem. <clears throat> Dobra, Casey, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, po to, po to, po to, po to gramy, chodź.
Jadę, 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 jadę.
Ja jutro pracę zaczynam, a co to będzie za praca? Twoja praca to jedno wielkie wolne, Derlock? Tak całkiem serio, bez kapy pisząc, masz, masz rację. Ja mam strasznie be, straszną bekę mam z tych, z tych streamerów, którzy mówią, że to ciężka robota. Streamowanie to jest ciężko, że o Jezus Maria. No tak, trzeba kurwa odpalić komputer, usiąść do peceta i kurwa wcisnąć przycisk na O B S i start streama. Przejebane. Przejebane w ogóle. Mieć taką robotę, wyobrażacie sobie jaki hardcore? Nie wiem czemu. Czemu ci ludzie, niektórzy to mówią, że to ciężka robota. Oczywiście zależy od kontentu, jaki prowadzisz, bo czasami trzeba się tam gdzieś pomęczyć z kontentem, nie? Jakby co, wpuść go tutaj, ja mu dam. Trzeba pomyśleć, trzeba ogarnąć, ale umówmy się, no, czy praca streamera może być ciężka?
Spadł mnie na proxy.
To się odspotuj.
sześć sekund jeszcze.
Ja nie wiem, czy ten turtle to porobi, nie? Więc... Mówiłem ci, że ci mam tutaj cover. Ale kurwa wyciąg, panie!
Ale żeśmy to wyciągnęli za kudły. Ten turtle sam go sobie porobi. X D. O. sześć trzysta, sześć czterysta, bardzo ładnie. No i git. Ej, stąd ostatnio mi się dobrze grało. Tam fajne przestrzały były. Ja to dam, nie? Jakby co?
On jedzie.
Jedzie. Nie panikuj tylko. Beka z kiliszu, tak. To jest zawsze z kiliszu. A z prawego? Prawego też nie weszło. Musiałem przetestować, sorry Casey. Wiedziałem, że jesteś, że, że masz go w alfie, więc spoko. Ale widzowie, z prawego też nie weszło, czyli to nie jest skill issue. To nie był skill issue. A co jakbym sobie pojechał już tutaj? Weź tam podejść bliżej, zajmij krzaka.
Okej.
Bo no oni tutaj będą robić grubego pusha, więc jak teraz tego nie przejmiesz, to już później nie przejmiesz tego w ogóle. O, spotkanie masz z Elcuchem? To nie twój. To za długo skupia dla mnie.
Mój, mój.
Mój, mój. Dobra, spierdalaj stamtąd. <clears throat> Ha! Ha, ha, ha! Chłopaki! To już pół teamu na skałkach czeka. Cofnij stamtąd. <clears throat> Widzowie, ja bym to wszystko wyjebał w pizdu. Serio mówię. Ja bym to wszystko wyrzucił w cholerę. Naprawdę. Wszystko to wyczyścić, zrobić tutaj jakąś jedną góreczkę tylko i to wszystko.
Dziękuję, dziękuję.
I uwierzcie mi, grałoby się trzydzieści razy łatwiej. Nawet takim czołgiem snajperskim jak ten. Nie płakałbym. No naprawdę nie płakałbym, no.
Po moim są.
Bo to jest takie gunwo. Dzięki za subika przy okazji. Romi z Prime'em! Romi, pamiętajcie chłopaki, żeby do mnie wpadać dwudziestego dziesiątego, bo zaczynamy ligę w World of Tanks, będą specjalne dropy, inne pierdoły. Wiecie o co chodzi? Fajne fanty do zebrania. Ja bym to po prostu usunął, bo takie pozycje wypaczają gameplay, to jest codzienność na tych mapach. To wszystko w cholerę stąd wywalić. Po co to jest? Stawić jedną górkę, okej, ale nie całe pasmo.
Dać mu tubę? To mu nie dam. Uważaj, żeby ci nie rozwaliło z ich póły, nie? Ja sobie też podjadę. Dobra, jadę. Nic nie ma? Tutaj nic nie ma?
Nie.
Dobra, to jadę przejmować tę półeczkę. A! <laughs> Nie, nie, że hejtuję czy coś, po prostu nie miałem z nim nigdy po drodze, no. Ja ogólnie nie oglądałem polskiego kontentu, no, jeżeli chodzi o wota. Nieważne.
Czekaj, czekaj, bo uciekam tutaj przed Gabiką.
A tym czołgiem mam wrażenie, że niekiedy robi się tak bardzo łatwo te uszkodzenia, a czasami to tragedia, żeby zrobić cokolwiek. Nie, nie rozumiem tej maszyny.
Komet na mnie.
Okay. Tylko...
Wszyscy na mnie.
Okej.
Skoda na ciebie będzie się patrzeć.
To widzę.
A M X dalej na mnie skupiony jest.
Kwadratozę, widzowie, zawsze i wszędzie. Arta, wiadomo co będzie.
A M X na mnie.
Dobrze.
Nice. Muszę uciekać na pół godziny.
Nie, nie, nie.
Tak, tak.
Nie ma opcji, gram dalej.
Dobra, Z W.
O, o, o. He, he, he. Suka. No dlatego ja, mnie Su czasami frustruje, nie?
Chciałem strzelić, kurwa, żeby pomóc lightom.
On się wychyli zaraz. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Weszło. Spacer kilka kilometrów z muzyką. Ej, ale to...
A tu się napierdalają, aha.
<laughs> Oni się tu wszędzie napindalają. Jakby co, to ten gość nie ma pełnego H P. Na bank.
E, ja codziennie robię spacerki, słuchajcie. Ja codziennie robię spacerki. Codziennie staram się ruszać dupę. A to z psem, a to jakieś zakupki czy coś. Dlatego y, ja powiem tak. Zamawianie przez internet jest zajebiste, ale tak rozleniwia dupsko, że to hit, nie? Ty płacisz, yy, ty zamawiasz przez internet, czy nie?
Mhm.
Przez internet, nie? No jest to zajebiście za, zaoszczędzony czas.
A.
Wiadomo, jak ktoś nie ma czasu, no to nie ma innej opcji, żeby kupić, zrobić zakupy. Ale jak ja mam przed tym południem trochę czasu, to ja sobie ruszam dupę, idę sobie do Lidla, to tu, to tam, wiecie, wiecie co chodzi, nie? Tu do jakiejś żabki zajdę. Nie mogę się, w sumie jestem bardzo ciekaw tego czołgu z nowymi perkami, wiesz? Celność będzie poprawiona, prędkość lotu pocisku będzie poprawiona. Gdzie ta buraska może stać? Myślisz, że on tutaj jest wychylony? Jakbym ci go zdjął, to byłoby zajebiście, ale on nie pikuje.
Zaraz ci mogę, zaraz bym wiedział, paczekaj.
Ale uważaj na Gonzalo, bo jak ci Gonzalo z H K przytubi za pół H P i da ci podpałę, to będzie smuteczek, nie? Także zobaczymy super bitewki w wocie dwie minuty piętnaście jeden. My wczoraj mieliśmy kilka bitewek, piętnaście zero, piętnaście jeden.
O kurwa.
Wynks, mówiłem ci, że ta gra jest głupia?
Trafiłeś.
No ale poprzedni strzał w bok W Z za zero wszedł.
O, jeszcze tepek mi tu podjeżdża. Dobra, zawijam stąd, bo tu już się gorąco robi.
Jak się robi gorąco, to abort mission. Na tę W Z-kę postaram się odholować. W Z ci tam wyjąłem.
Mhm, no i tak nie po moim, ale tam mi to nic nie robi.
Ja rozumiem, ale przynajmniej ci nie da tuby za fula, nie?
Pod team, ta. Tu stanę.
A ten Gonzalo mu przyjechał na ryj.
No ta.
Ty sobie nic... On, on się na, z nim na proxy spotnął.
Udes.
Trochę cię przepchnę jakby, co?
Kurwa, i nie po moim.
Ja tak stoję też jak mamut, nie? Dam ci w Gonzalo po twoim.
Jadą grubo.
Nie mamy nikogo na bazie.
Obrazka.
Do, dobij, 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 dobij w dół. Git.
O kurwa, spota dostałem.
No cofaj.
Wiesz, dopóki to, to kurwa skupi, to wiesz.
Hmm, to późno troszkę. O, ale ktoś mu dał.
O, udes.
Ja go, ja go killim.
Tam się już...
Bez spota, lol.
O! Jakim cudem bez spota? To ja kurwa L C K spota dostałem, odjechałem?
No, ja nie zostaję spota po strzale, nie wiem.
Odjechałem na parę metrów.
Ale to jest, kurwa, jak ten czołg trafia, to jest taką bestią.
Gonzalo.
Zaraz się dam tego Gonzalo, tylko zniknę.
Traka mu... A. Chciałem mu traka dać.
Nie trzeba, nie trzeba.
Torka?
No, tam na sejfie daleko.
Cofnął, dobra.
Pobujemy Gonzalo. Hmm. Ja w buraskę daję.
Nice.
Ekstra.
Jeżdża.
No taki cwaniak. Dobra, ty ja może przyjadę z garna i ty go tłucz. A, bo tłucz go już teraz. Dobrze, agresja tam! Tak go dobiję. Robię sobie nagrywkę o drugiej w nocy i w pierwszej bitwie, w którą nagrywałem, kichnąłem.
Nice.
Więc chciałem kichać, nie? I zmutowałem mikrofon. I później cała nagrywka do wyjebania, bo zapomniałem go odmutować, nie?
<laughs>
Na samym początku zmutowałem mikrofon. Sam początek nagrywki zmutowałem mikrofon i już... Jezusie. No kto tak robi, no? Rozumiecie to? Zmutowałem mikrofon na samym starcie, a idź pan w cholerę z takim nagrywaniem, nie? Jak powalę drzewko, to się od razu wszyscy rzucą, nie?
pięćdziesiąt.
Widzę, dam mu.
Kurwa. Le... Urwał.
Mocno urwał, no!
Blindują mnie tu nawet z cholery.
Wynks, wychyl się, kurwa, i zniszcz ten domek jed, jeden, jedną pestką. Zniszcz, zniszcz domek, którąkolwiek część, tylko się wychyl i się schowaj od razu.
Tam gdzie ten kerwan stoi?
Ta, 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 no, zapierdol domek, jeszcze jedną.
Tak.
Bo on stoi po drugiej teraz. Dobrze. Spocik twój?
Tak.
Widzisz, kurwa?
Nie do końca, tylko dwieście dostałem.
Taktyczka. Dobra, ale, ale dostałeś, tak?
To już nie mój.
A za zero mu dałem. Polecam walić turbo i wstawić mniejsze kółko, to się nadaje, pamiętajcie, tylko do niektórych mapek.
Nie przebij.
No niektóre mapki, ty... O kurde, a co to jest?
O kurde!
A skąd on się tutaj wziął, przepraszam? To na niektóre mapki tylko będzie działać, mordeczko.
Dobra, bo nam już chateki padają, trzeba się cofać.
To można się cofnąć, dawaj. Bo stąd i tak asysty nie zrobimy, dawaj, jedziemy.
Zryty. Dobra, nam wszystko padło już.
Eee. Okej. Twoje?
Jak tu te dziewięćdziesiąt pięć cisnął, ty.
Dobra, niech oni sobie jadą na kapa, git.
Tylko spota nie dali. O, Elcek się pojawił.
Hmm. Możesz się nawet troszkę cofnąć, żebyś... Bo oni mogą po ciebie tam wjechać, widzisz?
Mhm. Pan jak będzie tak strzelać, to zaraz markujemy już.
To nie ja, bo mój czołg nie umie strzelić tam, gdzie mierzę.
Co oni robią?
O kurwa, spoko.
Piksel to jest, to nie mogę mieć pretensji, no.
Kurwa, on jedzie bocz. Ty, on tędy jedzie.
Dobrze, ideal, idealnie, idealnie.
O, oni jadą po mnie, oni jadą po mnie.
Zajebiście, niech jadą pod Aliego. Gaśnica na nie może to.
Dobra, muszę spierdalić, bo on po mnie podjeżdża.
No spierdalaj.
sześćdziesiąt, siedemdziesiąt metrów.
osiemdziesiąt pięć twoje, czy nie?
sześć. A. Nie da mi spota.
Nie da.
Oj, oj, oj.
Pięknie to zrobiłem, co?
No.
Idealny call. Ja widziałem, że ty zapierdalałeś już na redline'a, po co?
Kobra.
Mhm.
cztery sekundy.
Panowie, coraz bliżej, <laughs> kurwa.
Dobra, teraz masz decyzję. Cyk, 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 cyk. Chociaż tak, nie, czekaj, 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 czekaj. Tam jest light, jeden, drugi, okej. Środeczek na razie cykamy. osiemdziesiąt pięć twoje, czy nie?
siedemdziesiąt pięć cały czas wychyla. Tak, tak.
Nie mogę gościa trafić. Chłop jest jakimś szalonym Houdini. Nie wiem, co jest z nim nie tak, ale ja to daję teraz, patrzcie to.
Kurwa.
Daj tę pestkę! Dobra, y, sprawdź redline'a. Tylko uważaj na... Na B Z. My i tak, i tak musimy grać Megadefa, bo nie mamy mapy. <clears throat> Proszę się ze mnie nie śmiać. Nie moja wina, że gram czołgiem, który kurwa ma zeza. No dlatego ja personalnie wolę Skorpiona, nie? To jest dobra maszyna. Ten czołg jest naprawdę w chuj dobry. Tylko że nie dla mnie.
A Alfa ro robi robotę u nich tutaj.
Ta alfa jest zajebista, dojebana jest na tym czołgu. Stój.
O B Z.
Dobra, i teraz mamy problem. Bo jesteśmy mega, mega domknięci na redline'ie. Możesz sobie to rozciągnąć do końca, sprawdzić, czy tam nikogo nie ma i zaraz wrócić tutaj.
Rozpierdalam. Mi się uda jeszcze.
Musisz grać Wings pasywnie. Nic już tutaj nie zrobimy. P H, P H dali?
Kurwa, nad nim poleciało, nie?
Okej.
Pięknie.
Ale event został.
A even jeszcze jest, no.
Ty za... Kurwa, bo to jest ryzyko. Jak zajmiesz sobie to, to zajebiście mamy kontrolkę miasta, ale Iwan może nam wjechać od prawej, nie?
O, standard. O, i even jest.
Dali w Ivena wszystko, go. A nie mogę.
Nie trafiłem.
Spierdolimy. Dobra, dobra, dobra. On będzie jechał tutaj do nas, przecież tak spokój, spokój, spoko, spokój.
Dobra. Strzela we mnie. Muszę jedną.
Kończ go, kończ go!
Koń.
Kurwa, w sadzie mam.
No,
Pięknie.
Kurde.
gitara, gitara! Znikasz ze spota, znikasz ze spota, kurwa, i wjeżdżasz tutaj i pikujesz wszystko i spotujesz wszystko, ok?
Mhm. Oho.
Spotuj to wszystko, Wynks, spotuj tylko to, kurwa, ideolo!
Dobra, z-, mamy to, kurwa, w końcu, mamy to.
Kurwa, to jest taka dojebana gra, widzowie, że to hit! Pomimo tych pięćdziesięciu tysięcy pestek nietrafionych. Git, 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 spokojnie.
W końcu, kurwa, mamy to.
Nic się, kurwa, nie dzieje.
Dobra, jadę na nich, kurwa.
Ty nie, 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 tu wjedź, tu, kurwa, masz mi wjechać, nigdzie nie na nich, kurwa, ty.
Spota będę miał, kurwa.
Nie będziesz mieć spota, cicho bądź. Obróć się, kurwa, prosto przodem do tego domku. Jak dostaniesz spota, to spierdalaj tutaj. Zaraz pociski się skończą, sześć pestek mam, gościu, to na sześć kili. Jak wszystko poleci, nie?
Ja mam jedenaście jeszcze hitów samych.
Git dali, jest okej, jest okej.
Muszę go tu zobaczę.
I prób- próbować sprzątać tutaj kolegów. Ewentualnie możesz sobie rozciągnąć miasto, ale musisz uważać na tego standarda. Albo E pięćdziesiąt może być. Więc to, to takie w kurwę ryzykowne, no. Isu.
O, Isu. Łączę go.
Weź go skończ, bo ja za zero dałem. Ekstra.
To jest standard.
Dobra, standard.
Standard, standard.
Więc chodź się cofnij i dawaj mu tuby. Masz jeszcze jedną?
Proszę.
Ale zajebiście, zajebiście, wykurwiście, wykurwiście. Dobra, jak znikniesz ze spota czy coś, napierdalaj, zapierdalaj, nieważne czy masz przeładowanie czy nie.
Mam przeładowanie. To w ogóle spota nie mam. Że spota nie mam.
Każdy z nas ma tyle hajsów, walą na grę, że głupio mu skończyć w nią grać, to nawet nie chodzi o hajs. Tutaj nawet nie chodzi o, o, o sam hajs.
Ej, tutaj, tutaj mówię, że coś jest. O chuju.
Naprawdę? Ja w to wjechałem?
<laughs>
Co to się stało? pięćdziesiąt. Skończyć? A nie skończę. Kurwa, siedemdziesiąt pięć tu jedzie. Dobra, my go porobimy. Ja mam przeładowanie. Znaczy już peski mam. Ja w jego mogę przyjąć, chodź. Ja przyjmę. Z prawej ja tam z lewej pojadę.
Jeszcze nie przyjmuj, poczekaj jeszcze sekundę. Teraz go.
K D S. Kurwa, jeszcze podpałka.
Tam we mnie też. Na bok musisz, na bok musisz. No to się zjarałeś co? No to losa. No to losa.
Kurwa.
Ja pierdolę.
Dostałem jebaną w dupę penę z podpałką.
Pięć sześćset.
Chuj wie z czym jeszcze.
Ja to mam pecha tych podpałek.
Pena z podpałką.
Ale kurwa jest wbite trzy moe i jest elegancko. Jameczka i trzy moe, kurwa.
Kurwa, tylko że trzeciej, trzeciej klasy.